Pięć randomowych faktów o mnie, żebyśmy się lepiej poznali. No to tak najbardziej podstawowo jak może być, to mam na imię Gosia, mam prawie 27 lat i mam półrocznego synka. Drugi fakt jest taki, że bycie mamą od zawsze, odkąd pamiętam, było moim największym marzeniem. Od zawsze czułam bardzo mocny instynkt macierzyński. Pamiętam, że jak miałam 18 lat, jeszcze chodziłam do szkoły średniej, to zawsze mówiłam moim koleżankom, że ja już bym mogła mieć dziecko. Nigdy się nie spóźniam i zawsze wstaję za pierwszym budzikiem. Nie wiem, jak to robię, ale tak to wygląda. Nienawidzę się spóźniać, wolę być pół godziny wcześniej niż być spóźnioną, więc zazwyczaj się tak kończy, że po prostu albo na coś, albo na kogoś czekam. Jestem osobą wysoko wrażliwą. <laughs> Często za dużo się czymś przejmuję, za dużo o czymś myślę, co potrafi spędzać mi sen z powiek, no ale już taka po prostu jestem. I ostatni, piąty fakt jest taki, że nie boję się pająków zupełnie. To ja jestem tą osobą, która sprząta pająki z domu, z kątów i tak dalej. Natomiast panicznie boję się pszczół, os i różnych takich rzeczy i zawsze wszystkim mówię, że mam uczulenie. Wtedy nikt nie pyta o przyczynę.